Dzień dobry. Witam Was ponownie w to niedzielne popołudnie i dzisiaj chciałabym z Wami porozmawiać o pewnych problemach, które przytrafiają się podczas pisania nie tylko wypracowań, ale także podczas egzaminów. Otóż, moi drodzy, są pewne lektury, do których wedle sprawozdań informatorów młodzi ludzie, pisząc na przykład egzamin ósmoklasisty, wracają najczęściej. Bo są to lektury bardzo dobrze zapamiętane przez Was, być może zrobiły na Was wrażenia postawy bohaterów, ale też, chociaż są dobrze poznane, należą do tak zwanej kategorii lektur obowiązkowych i najłatwiej popełnić w nich poważny błąd dotyczący treści. Postanowiłam dzisiaj porozmawiać z Wami, w zasadzie opowiedzieć Wam o tym, na co należy uważać, kiedy wykorzystuje się konkretny utwór w przypadku pisania wypracowania. Otóż nie każda historia i nie każdy motyw pasuje do dowolnego tematu. To wszystko trzeba bardzo dokładnie przemyśleć. Przykład tego był w dwa tysiące dziewiętnastym roku, kiedy to nawet szef Centralnej Komisji Egzaminacyjnej odniósł się do tego, co pisali wówczas ósmoklasiści. Mianowicie precyzja w rozumieniu różnych pojęć, w określaniu swojego stanowiska. Dotyczyło to, proszę Państwa, dwóch pojęć: odwaga cywilna oraz męstwo. Bardzo często młodym ludziom mieszają się pojęcia i w tym wypadku niestety tak było. Dla wielu z piszących odwaga była cywilna, była tym samym co męstwo. Tymczasem męstwo, czyli taki łaciński virtus, to jest rodzaj postawy moralnej. Może być to męstwo fizyczne, czyli na przykład taka gotowość do ofiary z własnego życia, zdrowia, w imię, powiedzmy, wyższych wartości, ale może być też męstwo moralne, czyli taka gotowość do bronienia pewnych wartości w momencie, kiedy grozi nam jakaś hańba, zniesławienie czy inne przykrości. To jest po prostu taka postawa. Natomiast jeżeli chodzi o odwagę cywilną, to tu mamy do czynienia z postawą bronienia tego, w co się wierzy, swoich, że tak powiem, racji. Nawet w obliczu, proszę Państwa, jakichś, powiedziałabym, nieprzychylnych okoliczności. Czyli, proszę Państwa, męstwo nie jest tym samym, co odwaga cywilna. I tutaj bardzo często padały przykłady, dajmy na to, z, z Kamieni na szaniec, w którym bardzo wielu młodym ludziom mieszały się te pojęcia, kiedy podawali te przykłady. Czym innym było męstwo, czym innym odwaga cywilna.
I tu, proszę Państwa, od razu powiem, że Kamienie na szaniec to najczęściej przywoływana w pamięci lektura także wśród licealistów. Co najbardziej zapada ludziom w umyśle? Na pewno młodość bohaterów. Na pewno fakt, że byli to ludzie, którzy mogli zbudować swoje życie, skończyli dopiero szkołę, mogli iść na studia, założyć rodzinę, wyjechać, ale poświęcili się różnego rodzaju akcjom, aktywnościom związanym z walką z okupantem. No i niestety ostatecznie wszyscy trzej przyjaciele, Alek, Rudy i Zośka, oddali życie na ołtarzu ojczyzny. To się tak pięknie mówi, moi drodzy. Ale niestety czasami, proszę Państwa, ludziom się pewne rzeczy mieszają. I wydaje się, że to jest takie oczywiste, że ta wartość jest najważniejsza, że, że wartość, jaką jest męstwo, proszę Państwa, w obliczu niebezpieczeństwa, że wszystko można tu dopasować. I na przykład podam Wam taki kontrowersyjny przykład, w którym ktoś zachwycał się odwagą i męstwem przy, przy takim właśnie wydarzeniu. Tu się dobrze zastanówcie, czy rzeczywiście dotyczy to wszystkich chłopców, dotyczy to bohaterów Kamieni na szaniec przy wysadzaniu pociągów, tak? To była jedna z akcji. Wysadzano pociągi z bronią dla Niemców, żeby im utrudnić życie i zresztą słusznie w, w okresie wojny to jest walka z wrogiem. No ale proszę Państwa, jakby mówienie o tego typu działalności w takich kategoriach, jakby to była niesamowita jakaś cnota moralna, prawda, w tym wypadku, no zastanówmy się, czy tutaj te wszystkie pojęcia do siebie pasują. Innym przykładem, proszę Państwa, takiego nieradzenia sobie za bardzo z motywami z lektury jest Balladyna. Balladyna, jak wiecie, jest historią e, dziewczyny, to jest dramat Słowackiego i tu przy okazji błędów rzeczowych, e, proszę Państwa, najczęściej popełnianymi błędami rzeczowymi z mojego doświadczenia e, są te błędy, które dotyczą gatunku, e, jakim jest utwór, czyli Państwo nie rozróżniają czasem powieści od opowiadania, od dramatu, więc podkreślam, Balladyna to dramat romantyczny, dramat. E, I tutaj, proszę Państwa, było kiedyś takie bardzo poważne zastanawianie się nad tym, czy można Balladynę podać jako przykład tego, że jest to bohaterka dążąca do celu i dzięki tej swojej determinacji jest godna podziwu. Był taki bowiem temat, prawda, żeby ósmoklasiści wskazali tych bohaterów lektur, którzy są godni podziwu, że w każdym jest coś, co zasługuje na podziw. To tak brzmiało, powiedziałabym troszeczkę ostatecznie, że no nawet w tych złoczyńcach coś jest, co zasługuje na podziw. No i jeżeli temat jest tak koślawo, proszę Państwa, zorganizowany, bo inaczej nie powiem, to chyba nie jest to dziwne, że Balladyna też się zdarzała. No i tutaj, proszę Państwa, szok. Czy można mówić o kobiecie, która jest całkowicie pozbawiona zasad moralnych, która nie waha się zabić własnej siostry, również skazać tak naprawdę na śmierć matkę, To, moi drodzy, czy to jest osoba, w której cokolwiek zasługuje na podziw? Czy to jest ten przykład determinacji i walki o swoje, który rzeczywiście uważacie, że jest godny podziwu? Bo jeżeli byśmy się już uparli przy tym dramacie, jakim jest Balladyna, to dla mnie takim bohaterem godnym podziwu był na pewno Kirkor. Zauważcie, że Kirkor wyruszył do walki po to, aby zwrócić koronę Popiela prawowitemu królowi. Nawet jeżeli sam mógł objąć tron, to jednak był zdania, że należy się to komuś innemu i on dlatego innego człowieka walczy. Nie przyjął tej korony. Dla mnie to jest postawa godna podziwu. Natomiast niekoniecznie Balladyna. No ale żyjemy w czasach, w jakich żyjemy, więc chyba nie trudno zgadnąć, że taka determinacja i to pójście, przepraszam za kolokwializm, po trupach do celu niektórym ludziom może imponować. No takich seriali czy filmów w tym momencie nie brakuje. Ale zastanówcie się, czy rzeczywiście o to chodzi w wypracowaniu egzaminacyjnym i nie tylko. Kolejnym takim przypadkiem błędów, które się przytrafiają przy okazji balladyny, przy okazji mówienia o tych bohaterach, jest, proszę Państwa, tak wszyscy mniej więcej kojarzą, domyślam się, że ze streszczeń, co zrobiła Balladyna, co, co się stało z Aliną, prawda, co się stało z matką, ale kiedy już chodzi o taką działalność Goplany i jej sług, czyli Skierki i Chochlika, to już się wszystkim miesza i tutaj jest bardzo dużo takich błędów o charakterze rzeczowym, bo tak do końca nie wiecie czasami, jak do tego doszło, że ten Kirkor zatrzymał się pod chatą wdowy, dlaczego Goplana chciała, żeby Kirkor zakochał się w Balladynie, co poszło nie tak, że zakochał się w obydwu siostrach. No tutaj wydaje mi się, że trzeba by było to troszeczkę dopracować, tę część dotyczącą e, fantastyki, takiej właśnie imaginacji i czarów, e, bo to też może być jakiś temat, który się pojawi podczas egzaminu. Równie często młodzi ludzie powołują się na opowieść wigilijną na temat Ebenezera Scrooge'a. I tu, drodzy Państwo, no zdarza się, że Państwu mylą się różne wydarzenia. Jest bowiem w opowieści wigilijnej mały Tim, któremu później Scrooge pomaga, kiedy ta przemiana w nim się dokonuje. Ale czasem mylą się wydarzenia, które były wspomnieniami, tą podróżą do przeszłości samego Scrooge'a, z losami Tima i uwaga, z losami krewnego naszego Scrooge'a, który przychodzi go zaprosić na Wigilię, czyli Freda, tak? I jeszcze tutaj pomiędzy tym wszystkim pracownik, czyli Bob, który też się ludziom tam po prostu mieszają się te postaci. Więc dobrze byłoby sobie, proszę Państwa, organizować coś w rodzaju mapy myśli i podpisywać każdą postać i jej jakby taką bardzo ważną rolę w konkretnym dziele.
Dziewczęta, zwłaszcza dziewczęta, lubią pisać o małym księciu Antoine de Saint-Exupéry. Wszystkich chyba ujęła szczególnie jego historia miłości do róży, która jest kapryśna, trudna do wytrzymania, ale jednak jest jedyną różą na świecie i mały książę ostatecznie pragnie do niej powrócić. Ale nie potraficie się zdecydować, czy mały książę opuścił planetę, czy to była asteroida, czy to była gwiazda, czy to była w ogóle Ziemia. I też jakby <clears throat> Państwo niekoniecznie potrafią przywołać symbolikę, która się w tym Małym Księciu pojawia. Oczywiście wszyscy pamiętają, że mamy tutaj do czynienia z wizytami na kolejnych planetach, na których na przykład mieszkają geograf, bankier, pijak czy latarnik, ale proszę też uwzględnić symbolikę tych postaci, prawda? No tutaj, moi drodzy, bywa często to mocno pomieszane. Mały Książę jest czymś w rodzaju metaforycznej opowieści, mówi się o tym parabola. Odnosi się tak naprawdę do podstawowych wartości w życiu ludzkim. I należy zrozumieć, że w gruncie rzeczy Mały Książę może symbolizować to dziecko, które jest wewnątrz nas, a które tak skutecznie tłumimy, kiedy dorastamy i nie pozwalamy mu na to, aby patrzyło na świat swoimi pełnymi szczerości, zaufania i przyjaźni oczyma. Przeradzamy się w takich bankierów, takich geografów, królów, no i niestety nasze życie nie, nie do końca jest szczęśliwe. Pomyślmy o tym w ten sposób, że nie jest to historia dosłowna. I teraz to, co mówiłam na początku, proszę Państwa. Nie każdy motyw nadaje się do każdego tematu. Ja zauważyłam, że wielu młodych ludzi uczy się motywami, czyli na przykład motyw miłości to, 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 motyw zdrady to, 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 to. I macie dowolny temat i nagle wam błyska. O, jest słowo miłość, o, jest słowo tajemnica. Ja sobie przypominam wszystkie motywy i nagle się okazuje, że no, bardzo dużo wiem, dużo mogę pisać. Nigdy nie naciągajcie przykładów z lektur do konkretnego tematu. Ja Wam podam przykład. Może on nie do końca dotyczy akurat uczniów szkoły podstawowej, ale on jest dla mnie szczególnie czytelny w przypadku pisania takich rozprawek, jeżeli chodzi o motyw. Miałam kiedyś uczennicę, która miała napisać o problemach miłości w epoce romantyzmu. Chodzi o to, żeby pokazać, jakie jakby romantycy, pisarze w swoich utworach pokazywali problemy. I to było, proszę Państwa, dosyć oczywiste, ponieważ miłość romantyczna najczęściej jest miłością tragiczną. Dwoje ludzi nie może być ze sobą, stoją tutaj na przeszkodzie konwenanse, zasady, różne inne historie. I wystarczy pomyśleć o panu Tadeuszu, żebyście wiedzieli, że na przykład taka tragiczna miłość wydarzyła się pomiędzy Jackiem Soplicą a Ewą Horeszkówną. Oni nie mogli być ze sobą, tutaj w grę wchodziły te właśnie zasady, którymi kierował się ojciec Ewy.
Ale moja uczennica, proszę Państwa, napisała mi piękne wypracowanie o miłości w ogóle. Czyli wymieniła wszystkie utwory, w których ta miłość jest, nie dochodząc do żadnego wniosku odnośnie tych problemów i jakby nie koncentrując się na tym, że chodzi wyłącznie o epokę, którą w danym momencie omawialiśmy i te utwory z tej epoki. No tak, bo uczyła się motywami, więc przywołała na pamięć wszystkie motywy miłości, zupełnie nie kojarząc, że w tym temacie nie na tym polega problem. Czy też, proszę Państwa, wypracowanie dotyczące Biblii. Nie pamiętam dokładnie tematu, ale zapamiętałam pierwsze zdanie, w którym po prostu kogoś poniosło bardzo, jeżeli chodzi o interpretację. Mianowicie ta osoba odniosła się do Księgi Rodzaju i napisała, że no, Bogu też nie wszystko się udało, nie, nie jest idealny, bo w końcu siódmego dnia się zmęczył i musiał odpocząć. No nie wysuwajmy tak daleko idących wniosków, bo nam to pasuje do, do tematu. To po prostu czasem <laughs> razi wręcz takim, taką naiwnością w myśleniu. No i rzecz jasna nie jest to w żaden sposób wartościowa argumentacja. Na dzisiaj już tyle, kochani. Myślę, że jeżeli temat Was zainteresuje, to będziemy go kontynuować. Dajcie znać w opisach, przepraszam, pod filmem, w Waszych opisach, w Waszych wypowiedziach. Do zobaczenia, trzymajcie się.